Elo, ja jestem FlipsonYT i dzisiaj yy, gramy sobie w Geometry Dash. Pierwszy odcinek z Geometry Dash. Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo nagrywam go już po raz trzeci, bo za każdym razem nie wychodził. Yy, dzisiaj pokażę wam yy, poradnik, jak yy, zdobyć tajny level sekretny w Geometry Dash właśnie. To działa na Geometry Dash zwykłym, płatnym i na Geometry Dash World. Więc wchodzicie sobie w ten oto znaczek młotka i klucza francuskiego i tu macie taką kłódkę. Ona normalnie, żeby ją odblokować, będziecie musieli zdobyć pięćdziesiąt gemów, w sensie o tych diamentów, yy, ale spokojnie wam to nie zabierze tych diamentów. Więc wchodzimy i tu wpisujecie te challenge i klikacie ten przycisk, ale mi się jeszcze nic nie dzieje, bo ja tu to zrobiłem już. I tu macie yy, napis The Challenge yy, i znaczek do, do zagrania, ale to kosztuje dwieście gemów, więc, więc no. I żeby odcinek nie był za krótki, to przejdziemy sobie jeszcze jeden level. Znaczy, no, z tym to jest off. O, trochę podgłośnię. No, o to chodzi w tej grze, wiecie. No dobra. I sorry za mój głos, bo nagrywam bardzo wcześnie rano, bo potem nie mam czasu. A, i ocencie mojego skina od jednego do dziesięciu w komentarzach. Yy, bo w sumie ostatnio coś zmieniłem. Po prostu ocencie go w komentarzach, ok? Więc sorry za tą reklamę, ale <clears throat> no cóż. <clears throat> Jestem chory.
Trochę się pochorowało. Dobra, żeby nie zanudzić was moimi porażkami, to zrobię cięcie i widzimy się, jak będę już przy końcu. Dobra, właśnie przyszedłem Monster Dance Off. No dobra. Tak wygląda mój skin, ocencie go w komentarzach. To by było na tyle z tego odcinka z Geometry Dash. Nie wiem w ogóle, dlaczego nie mogę wziąć diali. Możecie też podpowiedzieć w komentarzach, dlaczego diali nie mogę wziąć. Więc no. Zostawcie łapkę w górę, żeby było więcej odcinków z Geometry Dash. I zostawcie subskrypcję z dzwonkiem, żebyście wiedzieli, gdzie, kiedy się pojawiają, więc elo!